Zygmunt Jaźwiec. Wampir, wilkołak i bagienny potwór. Słuchaj, nie wiem, czy starczy dla naszej dwójki. Widzisz, jaki jest blady? Ile w takim anemiku może być krwi? O mięsie nie wspominając. Obserwowany sprzedawca waty cukrowej jakby usłyszał, bo zaczął się rozglądać za swojego ruchomego stoiska. A biel jego skóry jeszcze bardziej zdawała się zlewać z kolorem ściany budynku za nim. Niczym jakiś kameleon w ludzkiej skórze. Jak tam sobie chcesz. Mnie on w zupełności wystarczy, odpowiedział już w połowie przetransformowany wilkołak. Strzępy ubrań ledwo trzymały się na nabrzmiałych mięśniach, a po butach nie było już śladu. Wszystko wskazywało, że był gotowy do działania. Spokojnie, nie bądź taki hej do przodu, dogadamy się. Z wampirami to tak zawsze. Włazicie na czyjś teren łowiecki, jak gdyby nigdy nic i zaczynacie się rządzić. Było ustalone, że od jeziora aż do stacji benzynowej to nasz teren. Przyjezdni powinni się anonsować. To proszę. Dobry wieczór, jestem Marcel, wampir dwudziestu pięciu lat, kawaler, aktualnie przebywający w delegacji, w tych pięknych okolicznościach przyrody. Mój ulubiony kolor to... Dobra, starczy już tych wygłupów, uciął wilkołak. Zrobimy tak. Ja urwę mu nogi i ręce, bo jestem akurat na diecie. A ty możesz się przyssać, czy co wy tam robicie. I pij se do woli. No ale przecież on się zdąży wykrwawić, zanim upije choćby łyczka. A co mnie to? Rób jak chcesz. Wal prosto z człowieka lub nalej sobie do butelki na wynos. Mnie to wszystko jedno. Zaraz, kolego, bądźmy cywilizowani. Za kogo ty mnie masz? Za jakiegoś pierwszego lepszego potwora z bagien? Za jakiegoś śmierdziela, co prosto z błota będzie chłeptał? Jak świnia ze wścieklizną? Wilkołak popatrzył przez przymrużone oczy, po czym się roześmiał. Daj spokój z tymi błotniarzami. Psują nam wszystkim reputację zasrańce jedne. A potem nic dziwnego, że ludzie się boją pod namioty wybrać. Nie dość, że syfu narobią, to jeszcze nie znają umiaru. Ja rozumiem, zjedz jednego człowieka, no dwóch, spoko. Ale żeby całe kolonie kurwa wyzerować? Daj pan spokój. I weź mi wytłumacz, jak taki jeden z drugim całe dnie w wodzie się moczą, a jakoś domyć się nie mogą. No nie wiem, nie wiem, zawsze mnie to zastanawiało. A wracając do głównej kwestii, to słuchaj, może dałbyś mi z pięć minut? Obiecuję, że dużo nie upiję. Tak tylko, żeby usta zamoczyć. W sumie to nawet nie jestem głodny, a potem reszta truchła, znaczy całe mięso, bierz se na chatę. Wataha się ucieszy, zrobicie se imprezę. Co ty na to?
Wilkołak już bardziej rozluźniony wyglądał, jakby poważnie rozważał tę propozycję. Hmm, w sumie może, może. Hej koledzy, co tutaj porabiacie? Rozległo się nagle za plecami rozmawiających. A zaraz po tym otoczył ich ciężki bagienny odór. To co, dzielimy na trzy? Zapytał rozkładający się potwór, ociekający szlamem. Wiesz, ja to nie jestem głodny. Zresztą muszę już lecieć, powiedział wampir, przemieniając się błyskawicznie w nietoperza. A ja to właściwie jestem na diecie. Smacznego, stary, dodał wilkołak, znikając w krzakach. Ech, ci miastowi, skwitował bagienny potwór, wzruszając ramionami. Będzie więcej dla mnie.